Także na samym wstępie chcę tylko prosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, bo mnie to bardzo motywuje i koniecznie kliknijcie dzwonek, aby być na bieżąco z moimi materiałami.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Witam w dzisiaj, to jest kolejny materiał na moim kanale, a tym razem znowu seria Powrót na Tron, tym razem odcinek jedenasty. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, zostawicie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, będzie mi bardzo miło. Aczkolwiek myślę, że co, lecimy z pierwszym meczem w dzisiejszym odcinku. Zróbmy sobie może najpierw jeszcze tylko trening. Na razie nikt nie podniósł swojej oceny ogólnej, a szkoda, ponieważ by było fajnie, gdyby chociażby Plizzari już wbił te osiemdziesiąt punktów oceny ogólnej. Jak na razie możecie zobaczyć, że João Felix jest wicekrólem strzelców zaraz za plecami Cristiano Ronaldo, ale to tylko początek sezonu, ponieważ mamy wrzesień i e, João Felix może się jeszcze rozkręcić i być tak naprawdę najlepszym strzelcem. Ricardo Rodriguez, e, decyzja jeszcze nie zapadła, ale przy ustalaniu składu e, rozważę, na twoje, rozważę twoją prośbę. I wiecie co? Damy zagrać, ponieważ Caldara jest troszeczkę zmęczony, niech wejdzie sobie e, Ricardo Rodriguez, niechże i, i tak będzie, chociaż wiecie co? Tak się zastanawiam, czy, Li, czy Lisandro Martinez nie chciałby do, do nas przejść w zamian za e, Ricardo Rodrigueza i to byłoby fajne, fajna opcja, ponieważ wtedy... O, na szczęście kontuzja, ale nie po naszej stronie, ale jestem do, dobry, dobry, nie? Dobry człowiek. Kontuzja na szczęście, ale nie po naszej stronie, dobra. E, ile, e, czemu jesteś tylko zadowolony? Powinieneś być szczęśliwy, ponieważ dałem ci szansę, człowieku. E, ciesz się życiem, ciesz się, że możesz występować. Jak na razie João Felix nie poprawił swojego dorobku e, bramkowego, a szkoda. I teraz mecz z Lecce. Z Lecce i z Lecce wyjdziemy półrezerwowym składem, ponieważ następny mecz czeka nas w Lidze Mistrzów i w Lidze Mistrzów będzie naprawdę ciężko, ponieważ tam e, no nie ma co ukrywać, e, po falstarcie, który to zaliczyliśmy, e, będzie dosyć ciężko nam odrobić te straty punktowe. E, myślę, że tak to może wyglądać na te spotkanie. Krzysztof Piątek zostaje i z podstawowego składu jeszcze zostaje Donnarumma, ponieważ Donnarumma myślę, że to jest zawodnik na, na bramce akurat aż tak ta kondycja nie spada, więc no tutaj zdecydowanie e, mo można się pokusić o to, żeby Donnarummę dawać e, do każdego meczu, żeby po prostu bronił jak najwięcej, ponieważ ma już wysoką ocenę ogólną i myślę, że to może wpłynąć na nasze wyniki. E, ta ocena ogólna, a i niestety misklik, przysymulowałem tylko jedno ćwiczenie, a powinienem wszystkie. Mattia Santoro coś się zahamował w tym rozwoju, jakoś mu za bardzo teraz nie wychodzi. E, również Tosar, jeżeli wbije osiemdziesiąt trzy oceny ogólnej, to od razu out. E, jak widzicie, zajmujemy trzecie miejsce w tabeli. Mecz z Atletico Madryt, niezwykle ważne spotkanie.
Bo może, może ono zadecydować o tym, czy wyjdziemy z grupy, czy jednak niestety nie. E, na prawej obronie Calabria, na środku Romagnoli z Caldaro, tylko oni się zamienią, zamienią e, miejscami. Na lewej obronie może zagrać Hernandez, De Jong oczywiście, Kessie na S P O Paqueta, Depay może zostać i tutaj niech zagra João Felix. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, tak to może na razie wyglądać, chociaż wiecie co, za Tozarda wejdzie sobie Van de Beek. Santoro zaliczył debiut, bo widzę, że jest zmęczony, tego akurat nie zauważyłem. Tak jak, tak jak mówiłem w ostatnim materiale, fajne jest to, że Santoro może grać również środkowego napastnika, ponieważ to otwiera nam wiele perspektyw, jeżeli chodzi o naszą formację i ten zawodnik naprawdę może się nam przydać. Dobra, a my przejdźmy do konferencji przedmeczowej. My oczywiście z tą niezwykle, niezwykle fajnym koperkiem na, na, na twarzy e, odpowiadamy na wszystkie pytania tak, aby e, nasz zespół był jak najbardziej zmotywowany. Wystarczy pytań na dziś. Ok, dziękuję bardzo, dobranoc. No a my lecimy do meczu. Meczu z Atletico Madryt. Zobaczymy, <clears throat> czy wygranego. Jak na razie wygrali z F C <coughs> Przepraszam. Na razie wygrali z F C Porto, a my z nimi wygrywamy u siebie, więc to na pewno był plus, ale wygrywamy dwa do jednego na dosyć, dosyć ciężki to było, dosyć ciężkie to było na pewno spotkanie. Teraz mecz z Sassuolo. No i trochę przydałoby się tutaj ro-, rotacji. Na razie zajmujemy pierwszą pozycję w lidze, e, ma-, mając dwa punkty przewagi nad drugim Juventusem Turyn. E, jeżeli chodzi o Paquetę, nie wiem co on do mnie gada, ale odpowiem mu, że okej. E, no i okej, comiesięczny raport o juniorach dostajemy. Wiecie co, ja zobaczę sobie na ten raport. Jeżeli chodzi o ten raport, e, nie wygląda to zbyt dobrze o tych zawodników. Wiecie co? Na razie ich będę trzymał tutaj w szkółce, e, w szkółce, żeby po prostu szlifowali swoje umiejętności. E, no jeżeli chodzi o, e, cele zarządu, to na pewno chcieli, chcielibyśmy zatrudnić jednego ze skautów. Mamy budżet transferowy czterdzieści milionów, więc tutaj myślę, że nie powinno być to problemem z zatrudnieniem jakiegoś skauta. E, finanse, sukces między rozwój młodzieży w ciągu dwóch sezonów daje jednemu juniorowi ściągniętemu do pierwszej drużyny no, szansę gry w następnym sezonie. Eee, więc tutaj przydałoby się zatrudnić jakiegoś skauta i tak zrobimy. Myślę, że tak zrobimy, tylko gdzie są skauci? Chyba w transferach, nie w zespole. Gdzie są skauci? Gdzie można zatrudnić skautów? Czekajcie, czy ja czegoś nie widzę? Kadra juniorska, aha, dobra, w kadrze juniorskiej. E, no i weźmiemy tego skauta pięć na pięć, niech znajdzie nam kogoś z Włoch, bo to będzie, chociaż wiecie co?
Anuluj. Chciałbym kogoś jednak z Holandii. Chciałbym kogoś z Holandii. Tylko gdzie, mi, gdzie, gdzie tu jest Holandia? Holandia, o, z Holandii chciał, chciałbym jakiegoś zawodnika. Tylko, o jest, Holandia, trzy miesiące i w sumie obojętnie jaki typ. Eee, no i okej, rozpoczynamy scouting, więc bardzo fajnie. No a my przejdziemy do meczu. Hernandez już wbija wyższą ocenę ogólną, więc to jest bardzo fajny wynik. Również Kessie podwyższa swoją ocenę ogólną. Jeżeli chodzi o zmiany, to myślę, że tak to będzie wyglądało i więcej zmian nie przewiduję. Komputer sobie zastąpi Hernandeza i to będzie jedyne, jedyne co tutaj zmienię po prostu. E, no i okej. Zastąpimy po prostu tego Hernandeza na ławce rezerwowych. Sassuolo niezbyt dobra forma ostatnich trzech meczy, ponieważ przegrali. No i z nami przegrywają aż pięć do zera Memphis Depay z dubletem, do, oprócz tego Kessie, Felix i Krzysztof Piątek. Chciałem powiedzieć, że João Piątek, no takiego nazwiska to jeszcze nie słyszałem, ale wszystko jest możliwe. No i okej. Jeżeli chodzi o treningi, to Santoro zostaje, Plizzari może zostać, Marina może również zostać. E, no i e, kogo my tutaj możemy wsadzić? Jeszcze Paqueta może się rozwijać, więc wykorzystajmy to i rozwinijmy go na jak najwyższy poziom, najlepiej do dziewięćdziesięciu, jakby się rozwinął, to by było, to by było ba- bardzo, bardzo fajne. Na razie Santoro, Plizzari, ee, Marino, tylko Santoro się z tego co widzę rozwinął, Paqueta na razie w miejscu. Eee, Santoro, Santoro, gdzie jest Santoro? Już plus cztery do oceny ogólnej, więc naprawdę bardzo fajnie. Eee, Chiny, dostajemy ofertę pracy, ale to mnie nie interesuje, w ogóle mnie to nie interesuje, ale to w ogóle. Eee, co my tutaj jeszcze dostaniemy? Oferta z Rodrigueza, wiecie co, Ricardo Rodriguez może od nas odejść, ponieważ ma już trzydzieści jeden lat, tylko ja chciałbym w niego, od, od, e, za niego wyciągnąć około trzydzieści milionów euro. trzydzieści milionów nie, nie sprzedałem mniej niż za trzydzieści milionów. Jeżeli uda nam się go sprzedać za trzydzieści milionów, to by było bardzo fajne i wtedy moglibyśmy przejść do negocjacji z Lisandro Martinezem, który jest dużo młodszy, dużo bardziej perspektywiczny, dzięki, dzięki temu e, dynamicznemu potencjałowi, który jest w tej Fifie, możemy rozwijać zawodników niemalże do dziewięćdziesięciu dziewięciu. W wielu karierach tak jest, że pół składu jest ocenione na dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że w naszym przypadku będzie tak samo. Widzę, widzę tutaj powołania na kadrę, e, a my dajmy sobie trening na razie. Dla kogo można tutaj dać ten trening? Eee, kto by nam tutaj się przydał, żeby go rozwinąć, jeżeli chodzi o środkowych obrońców. Calabria w sumie może się rozwinąć, Plizzari. To dajmy trening w sumie może dla tego Calabrii na razie. W sumie czemu by nie. Eee, rozwijamy sobie jak najbardziej. I na razie Calabria poczekamy, aż wbije osiemdziesiąt sześć punktów oceny ogólnej i wtedy znowu out i zastąpi go inny zawodnik.
Na razie fajnie się ten zespół rozwija, cieszy mnie to niezmiernie. Eee, no i okej, czeka nas mecz z Fiorentiną, z Fiorentiną, a potem z F C Porto. Więc, um, a w sumie czeka nas parę dni przerwy, więc możemy przejść takim oto składem do meczu z Fiorentiną. Przyjdziemy jeszcze sobie tylko do konferencji, żeby zmotywować nasz zespół, żeby chłopaki widzieli, że mogą na mnie liczyć, że cały czas ich wspieram, jeżeli chodzi o mentalność, bo fizycznie nie wiem, jak ich wspierać tutaj, bo to jest tylko FIFA. <laughs> Eee, no okej. Jesteśmy bardzo szczęśliwi przed tym meczem, co mnie bardzo cieszy, więc e, i tu bardzo, i tu bardzo. I przechodzimy do meczu, w którym to mam nadzieję, że zdobędziemy trzy punkty. Na razie Fiorentina bardzo dobra forma ostatnich trzech meczy, ale Krzysztof Piątek z dubletem zapewnia nam zwycięstwo. Eee, no i okej, mecz z F C Porto, co, co ciekawe, każda drużyna ma po trzy punkty zdobyte. No i to jest dosyć ciekawe. To jest naprawdę dosyć ciekawe, że tutaj jest taki ścisk w tabeli jak na razie, bo każdy zdobył trzy punkty. No a zobaczymy, jak to będzie dalej się prezentowało, bo jeżeli e, ta, ta grupa będzie tak wyrównana, to o wyjście z niej będzie naprawdę bardzo ciężko. Mecz z F C Porto, a potem gramy, nie wiem z kim nawet, nie, nie spojrzałem, więc tutaj na mecz z F C Porto w sumie nie wyjdziemy podstawowym składem, e, ponieważ troszkę się coś tutaj musi pozmieniać. E, na lewej obronie będzie Hernandez, e, środek może zostać i w sumie atak też może zostać, chociaż wiecie co, za Memphisa Depaya niech wejdzie Leo ee, i tutaj niech wejdzie Suso. Gdzie jest Suso? Tak jest, Suso. Suso już też dwadzieścia siedem lat, więc powoli trzeba będzie się go pozbywać, ee, bo na razie jakoś nie widzę przed nim zbyt dużych perspektyw. Mecz z F C Porto na wyjeździe może być dosyć tru-, trudny bez Krzysztofa Piątka w podstawowym składzie, ale zobaczymy, przegrywamy. Uuu, przegrywamy, przegrywamy z F C Porto, zlekceważyłem troszkę ten mecz. No i sytuacja się komplikuje, ponieważ będziemy mieli tylko trzy punkty w obliczu, kiedy inne zespoły naprawdę się wz-, mają dosyć sporą przewagę trzech punktów, to jest naprawdę dużo w Lidze Mistrzów. No to robi się dosyć nieciekawie. No i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Mecz z Sampdorią, mecz z Sampdorią u siebie, więc tutaj przyjdziemy rezerwowym, to znaczy półrezerwowym składem. Tutaj Rodriguez, tutaj niech wejdzie, w sumie nie, obrona, obrona niech wygląda następująco. Caldara, ile ty masz wytrzymałości? sześćdziesiąt sześć, aha, to dlatego tak, taką niską kondycję masz. Środek zostaje i atak niech zostanie może, może ten sam, João Felix może zostać, ponieważ to jest nasza kluczowa perełka. No i tak możemy przejść do meczu z Sampdorią, który to mam nadzieję, że się uda wygrać.
Tym razem bez konferencji przedmeczowej, ponieważ mi się nie chciało, wygrywamy cztery do jednego, więc jeżeli wygramy ligę, to będzie naprawdę bardzo fajnie, ale liczymy na ten sukces w Lidze Mistrzów. E, Lucas Paqueta nie czuje się tutaj dobrze, więc to mnie troszkę martwi, ponieważ gdzie my znajdziemy takiego zawodnika, gdzie my znajdziemy takiego zawodnika, który no zastąpi Lucasa Paqueta co najmniej jeden do jednego, jeżeli nie lepiej. E, zobaczmy. E, Aha, czyli Lucas Paqueta musi grać cały czas w pierwszym składzie, żeby czuł się dobrze. No cóż, w takim razie, ale on gra cały czas w pierwszym składzie. To jest dziwne. Dobra, na ataku niech wejdzie e, cyk. Zrobimy sobie coś takiego i tutaj niech wejdzie Krzysztof Piątek, a tutaj niech wejdzie e, Hernandez. I tak to może wyglądać. Zobaczmy tylko e, zaraz, jak się będzie prezentowała kondycja przed tym spotkaniem. Oj, ale teraz natłok meczy. Mecz z Udinese, więc tutaj postawimy troszeczkę na bardziej znowu, znowuż rezerwowy skład. Myślałem, że czeka na nas troszkę dłuższa przerwa, ale niestety nie. Środek zostaje, atak może zostać, w sumie nie, ale nie. Malen e, i tutaj niech wejdzie Chiesa, a za João Felixa niech wejdzie Depay. Więc atak troszkę zmieniony. Ten Lucas Paqueta musimy go cały czas używać, żeby Lucas Paqueta czuł się dobrze w naszym zespole. Troszeczkę zmęczony jest ee, Romagnoli, ale trudno. To ciekawe, Udinese wygrało z Legią Warszawa, także dosyć ciekawie, że Legia Warszawa najprawdopodobniej w Lidze Europy jest. Więc no to cieszy, że, że zespół z Polski jest właśnie w Lidze Europy. Teraz mecz z Napoli, a potem znowu, znowuż mecz z F C Porto, z tym, że mecz z F C Porto zagramy u siebie. Więc tutaj myślę, że z Napoli trzeba by było wyjść podstawowym garniturem. No i tak to może chyba wyglądać, z tym, że Caldara wejdzie sobie za Edera Militao i Eder Militao wejdzie na, F-, wejdzie na F C Porto, czyli do, na swój były klub. No my przejdźmy jeszcze do konferencji, bo to jest ważne spotkanie i ważne, ważne jest to, żeby morale były jak najwyższe. Przydałoby się, żeby gdzieś tutaj Lucas Paqueta się pojawił, jakieś pytanie dotyczące właśnie niego, żeby podwyższyć jego morale, żeby nie czuł się sfrustrowany. Eee, łatwo nie będzie, bo być nie może. Tak jest, to jest bardzo dobra odpowiedź eee, na mecz z Napoli akurat, bo ma Napoli, które jest w tabeli szóste w tabeli, więc na, to nadal jest Napoli. A my jesteśmy wielkim Milanem, mam nadzieję, że wielkim. No i zobaczmy, zobaczmy cztery do zera, aż cztery do zera, więc to jest wynik naprawdę niesamowity. Eee, tylko no, no właśnie, mecz z F C Porto, zobaczcie, F C Porto jest pierwszy w tabeli, a my jesteśmy na ostatniej pozycji, więc to jest mecz obowiązkowy, must, must win, po prostu must win, jeżeli o te, chodzi o ten mecz. Mam nadzieję, że tak będzie. Ale zobaczymy, jak, jak wyjdzie to spotkanie. Eee, jak na razie no, nasza przygoda w Lidze Mistrzów okazała się bl-, troszeczkę bru-, brutalna. Nie ma co ukrywać, to miesięczny raport o juniorach. Eee, Okej, okej, na razie za-, zarząd jest w miarę zadowolony, zadowolony z naszej pracy. No ale my przejdźmy do meczu z F C Porto. Oferta sto trzydzieści milionów za Lukasa Paquetę. Nie, ja na razie nie chcę, nie chcę go sprzedawać, ponieważ za bardzo, za bardzo mi zależy na tym zawodniku. E, tutaj Eder Militao, tutaj Ricardo Rodri-, Rodriguez, tutaj Duarte, chociaż wiecie co, niech zagra Romagnoli, tutaj niech zagra Van de Beek, e, tutaj niech wejdzie Leo, a tutaj Krzysztof Piątek, bo myślę, że Krzysztof Piątek jest dosyć ważnym zawodnikiem i on powinien występować w większości meczy, e, właściwie we wszystkich meczach, w których jest to możliwe, żeby występował, żeby on po prostu wy-, wybiegał w pierwszym zespole. I zobaczmy, jak to się będzie prezentowało. Wygrywamy, wygrywamy z tym, że Krzysztof Piątek doznaje kontuzji. Tak mówiłem, że to jest bardzo ważny zawodnik, ale niestety doznał urazu, to jest standard, więc będziemy musieli sobie poradzić troszeczkę bez niego. Ale to nie cze-, ale teraz czeka nas mecz z Benevento. Dobrze widzę, czy to jest Benevento? Tak mi się wydaje, że to jest Benevento, a więc powrócili do Serie A. Zobaczymy, czy z przytupem, czy jednak nie. Gramy na wyjeździe. Krzysztof Piątek, zaraz zobaczymy, na ile został wyklu-, wykluczony z gry. Eee, cyk, cyk, tak to może na razie wyglądać. Krzysztof Piątek, Krzysztofa Piątka na ławce rezerwowych zastąpi na razie Malen. Więc dobra, tak to może się pre-, prezentować. Eee, no i przejdźmy do samego meczu z Benevento. No i zobaczmy, jak to się będzie prezentowało. Mecz z Benevento. Benevento, które jest bardzo dobrym zespołem, jeżeli chodzi o mecze u siebie, aczkolwiek teraz nie podołali. Chłopaki nie podołali tym razem, bo w starciu z Milanem ciężko by było jakiemukolwiek zespołowi pos-, się postawić, chociaż mieliśmy przykład w tym sezonie, że jednak łatwo jest się postawić chociażby takiemu F C Porto, ponieważ F C Porto to jest zespół, który, no nie ukrywajmy, nie jest jakiś super wybitny, a jednak pos-, dali radę się nam postawić, a Santoro wbija ocenę ogólną wynoszącą siedemdziesiąt cztery, więc już niedługo wbije poziom złotej karty, co mnie bardzo cieszy. I damy mu, i wtedy na pewno dużo więcej szans będzie dostawał. Eee, jakieś rozterki ma Suso, zaraz zobaczymy. Mm. Lucas Paqueta jest nadal niezadowolony, ale już nie jest sfrustrowany. I Suso, szczerze Suso będę się starał chyba jednak sprzedać, bo to nie jest aż tak ważny zawodnik dla naszego zespołu i fajnie by było wyciągnąć tylko za niego jak największe pieniądze. To by było naprawdę, żeby jakiś pitos wleciał do naszego, do naszego, do naszej po prostu kieszeni klubowej. Memphis Depay może się jeszcze rozwijać, więc go będziemy na razie rozwijali. Chociaż wiecie co, Memphis Depay w przyszłości będzie pełnił rolę rezerwowego. Ja będę bardziej myślał, żeby rozwinąć zawodników, którzy e, będą grali u nas dużo, dużo częściej, więc na razie niech to tak wygląda. Lucas Paqueta jak wbije dziewięćdziesiąt, to będzie bardzo fajnie, ale na razie niestety nie wbija. E, no i Marino jakby wbił te osiemdziesiąt, to też by było bardzo przyjemnie.
Szykuje się troszkę jednak wietrzenie szatni, tak się zastanawiam, że Nicola Zaniolo, jeżeli Nicola Zaniolo, Nicola Zaniolo albo Zaniolo za Suso, to by było coś, to by było coś, czterdzieści pięć milionów euro za Suso. Zobaczmy sobie, czterdzieści pięć milionów euro za Suso. Zaakceptowałem? Nie no, za, nie gadajcie, zaakceptowałem, a można by było wyciągnąć za niego dużo, dużo więcej. Ja cię nie mogę, ale takie miskliki się czasami zdarzają, kurde. E, więc tutaj sobie zlećmy. Czy Walencja by była za niego w stanie zapłacić tyle? To by było coś, jakby Walencja to zaakceptowała, a nie Manchester United, to by było naprawdę bardzo fajnie. Ale niestety, niestety zaakceptowałem tą e, ofertę z United, ale to był misklik, kurde. O, mecz z Juventusem, tak na, na pobudzenie. E, dostajemy jeszcze ofertę za Paqueta, ale to mnie nie interesuje. E, mecz z Juventusem, do którego przejdziemy podstawowym zespołem. No i potem bardzo ważny mecz z, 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 z mm, Szachtarem Donieck. Dobra, tutaj może w sumie sobie wskoczyć Suso, chociaż on jest sfru-, sfru-, bardzo sfrustrowany, więc niech zagra Leao. Tutaj niech zagra Hernandez. Na środku może zagrać Militao, Calabria, Van de Beek, De Jong. Um, hmm. Niech zagra Piątek, niech zagra Piątek, bo to jest jednak zawodnik, który może zagwarantować sporo goli, a że potrzebujemy tego w meczu z Piemonte Calcio, to po prostu niech chłopaki pokażą, na co ich stać jest. Wygrywamy, wygrywamy, a Cristiano Ronaldo kontuzjowany. Nie to, że mnie cieszy, ale na pewno jest to dobra informacja. To na pewno jest dobra informacja, ponieważ Cristiano Ronaldo może troszkę zwolnił, jeżeli chodzi o strzelanie goli, ale to nadal jest Cristiano Ronaldo i może on zagrozić naprawdę niesamowicie. E, no i cóż, zajmujemy, zajmujemy drugie miejsce w tabeli, a my oczywiście celujemy e, wyjście z grupy Ligi Mistrzów, więc tutaj przydałoby się zająć albo pierwsze, albo drugie miejsce. Na razie mamy tyle samo punktów co F C Porto. E, no i zobaczymy, jak to się będzie dalej prezentował mecz z Szachtarem Donieck. Zobaczymy, czy u siebie, czy na wyjeździe. O, Suso został sprzedany za czterdzieści milionów. Ajajajajaj, ajajajajaj. No szkoda, szkoda, że tylko czterdzieści milionów, ale no w takim razie Nicola Zaniolo szykuje się na, na gruby transfer. E, jedyne co tutaj zmienię, to coś takiego i atak zostaje niezmienny. Jeszcze wskoczy sobie Caldara za Romagnoliego, ponieważ on jest troszkę zmęczony. Romagnoli to jest skała, skała, która się niestety często męczy.
No, przechodzimy do meczu z Szachtarem Donieck. No, jeżeli chodzi o triumf w lidze, Lidze Mistrzów, będzie naprawdę ciężko. Już widzę, że te mecze nie są takie łatwe jak w lidze włoskiej. Eee, Van de Beek dziękuję za ponowne włączenie do składu, więc cieszy mnie to, że po prostu jestem z niego dumny. Jestem z niego dumny. Eee, no i tak, tak, po prostu jestem z niego dumny. Eee, co ciekawe, pomimo ro- rozwoju minusa do wartości dostał Marino, to jest dziwne, a Mattia Santoro to jest nasza perełka, trzysta siedemdziesiąt osiem procent wartości, powiększył, o tyle swoją wartość powiększył. No i mecz z, z, z A S Romą, zobaczymy na której pozycji Nicola Zaniolo, na razie szesnaście bramek. Ostatnio jestem w całkiem niezłej dyspozycji, rozważę twoją prośbę oczywiście, ponieważ w tym meczu myślę, że zagra Romagnoli, tym bardziej, że Caldara jest już zmęczony. Więc Romagnoli, e, Caldara, Hernandez tutaj i atak pozostaje, chociaż wiecie co, tutaj zagra Lao, a tutaj niech zagra Malen. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Szkoda mi trochę, że zdejmuję Krzysztofa Piątka, bo jednak z nim jest dużo pewniej. Ale zobaczymy, to jest mecz na wyjeździe, na razie porażka i dwa zwycięstwa w ostatnich trzech meczach. Zobaczymy i my wygrywamy z tym, że Calabria doznaje kontuzji, ale to nie jest aż taki ból, ponieważ Calabria e, może zostać zastąpiony przez e, Edera Militao na prawej stronie, a na środek wleci chociażby Ricardo Rodriguez, więc to nie jest aż taki duży problem. E, bo na przykład jeżeli e, kontuzji dostałby Lucas Paqueta, to w sumie też nie byłby jakiś problem. Mamy dobrze obsadzone, w większości wszystkie pozycje mamy dobrze obsadzone, e, więc prowadzenie tej drużyny jest naprawdę całkiem spoko. Imponujący występ Romagnoli, imponujący występ. Zobaczymy, e, zaraz zobaczę tylko mecz z Lazio, Lazio, które jest na czwartej pozycji, co ciekawe Cagliari jest na piątej pozycji. Więc no, no naprawdę nieźle to wygląda. Jeżeli chodzi o ten mecz, mecz na szczycie, zaraz zobaczymy, co miesięczny. A kiedy będziemy mieli raport zwiadowczy, to mnie zastanawia, kiedy będzie raport zwiadowczy. Eee, grudzień, mamy już grudzień. A czy dost... O, właśnie, dostajemy, a propos, dostajemy comiesięczny raport zwiadowczy. Eee, no i jak to będzie wyglądało, zobaczmy. Eee, Holandia, Holandia, dobra. Ale dużo dostaliśmy tych zawodników, więc e, tobie podziękujemy. Tobie podziękujemy, tobie podziękujemy. sto trzydzieści milionów. E, ciebie zatrudnimy, bo ty masz dużą wartość, ty masz duży potencjał. Ty masz duży potencjał. Ty masz duży potencjał. Tobie podziękujemy, tobie podziękujemy. Dziękujemy. Duża wartość, piętnaście lat i duża wartość, więc to może być naprawdę bardzo fajny zawodnik. No i tym samym przechodzimy do meczu. Do meczu, który jest dosyć ważny w kontekście tego, że jesteśmy nadal niepokonani.
A na środek wejdzie sobie Caldara, więc tak jak mówię, tutaj nie jest aż taki duży problem. E, na razie jest w wszystkich formacji chyba obrona wygląda najgorzej, a reszta prezentuje się całkiem, całkiem nieźle. Przydałby się jeszcze właśnie tego Zaniolo tutaj e, za Memphisa Depaya e, kupić, ponieważ Memphis Depay ostatnio coś zawodzi. E, zawodzi odkąd doznał takiej pot-, potężnej kontuzji, to znaczy potężnej, takiej, e, no i <laughs> wykrakałem. Eder Militao doznaje urazu po tym, jak wykluczony zostaje Calabria. No tak, no tak, dobrze, że to powiedziałem. Kurde, no. A teraz mecz, bardzo mecz. Szef, szefie, myślałem, że powie szefowo. Bo to było coś dziwnego, gdyby powiedział do mnie szefowo. Czy ja wyglądam na dziewczynę? No może jestem taki piękny, ale no bez przesady. Więc to jest też ważny mecz. Każdy mecz jest ważny, każdy mecz jest ważny. Marino, na razie coś jest nie tak z tym Marino. On się w ogóle nie rozwija. Ja nie wiem, co z nim jest nie tak. Będzie trzeba go wywalić z tych treningów. Uuu, to będzie kluczowe spotkanie. Kluczowe spotkanie. Będziemy musieli tutaj wygrać, bo jeżeli F C Porto, e, wygra swój mecz, to by było niezbyt przyjemne. Więc takim zespołem myślę, że możemy przejść do tego spotkania z tym, że kurde, czy ja chcę tutaj Andrea Contiego, czy Eder Militao? Dobra, niech wejdzie Eder Militao, najwyżej zostanie zmieniony, bo ja nie chcę Contiego wystawiać na tak ważne spotkanie, jakim jest mecz z Atletico Madryt, ponieważ no to jest duże ryzyko, że po prostu Conti nie podoła, ponieważ to jest dosyć niska ocena ogólna. No a Eder Militao, zobaczmy, trzy do jednego wygrywamy, ale kupujemy to kontuzją naszego niestety kapitana Romagnoliego.